Jest. Ciekawe co? Nawet walczy. Chyba okoń. Nie wiem, bo nie widzę. Piękny okoń. <laughs> Ale może się spiąć, bo jest na haku bezzadziorowym. Ale ładny okoń, ale walczy. Pięknie. Zobaczcie, jak on walczy w tym prądzie. Pięknie. Fajny okoń. Zobaczcie. Ładnie zaczepiony. Coś pięknego. O, zaraz się wypnie. Zaraz się wypnie. Zaraz się... Przepiękny. Ściągłem go tam spod brzegu na ultralighta. <laughs> Ledwie wisiał. Ultralajcik jednak robi robotę. Coś pięknego. Zobaczcie, jaka ładna rybka. Może jeszcze kiedyś uderzy. Dobra, idziesz. Piękny.